Na razie przy piłce Wisła. Szywacz, prostopadłe zagranie, będzie szansa na lopy, słupek, piłka wpada do siatki, Stanek! Chciałoby się powiedzieć, że do trzech razy sztuka, ale wystarczyły dwie sytuacje. To nie jest żadna tragedia, natomiast no, w grze dużo lepsza Wisła dwa Kraków. Kuziemka w swoim żywiole urywa się lewą stroną. Maciej Kuziemka jest już w polu karnym. Zagranie do Dziedzica, odskoczyła piłka, ale jeszcze Dziedzic, Szywacz, ależ szybko rozpoczyna Wisła dwa Kraków. trzydzieści pięć sekund od gwizdka. Ruszał tam Sławomir Chmiel, jeden z dwóch rezerwowych Wisły. Szywacz, dobra sytuacja, Szywacz, ależ to wykonał. On ma dzisiaj naprawdę świetnie ustawiony celownik. Na krótko zagrane, Roslyakov przed polem karnym ma dużo czasu. Roslyakov, prawa noga, trzy do jednego. Roslyakov z dystansu za szesnastu metrów, piłka między innymi zawodnikami. Już jest trzy do jednego, dopiero wspominałem ten mecz w Świdniku. Oczywiście wszystko z perspektywy Wisły dwa Kraków. Maciej Kuziemka wpada w pole karne, Kuziemka jest przed obrońcą, Kuziemka! Niewiarygodna strzelanina na Prądniczance, gol za golem, trzy minuty, trzy gole. I teraz Maciej Kuziemka spod chorągiewki, wcześniej porożnym też trafili zespol, piłkarze zespołu gości. Jest też szansa w polu karnym, pokonany Letkiewicz, bardzo dużo czasu miał tam piłkarz Pogoni Sokół. Czują się dobrze na boisku do momentu, kiedy przy piłce jest Maciej Kuziemka. Na prawą nogę Kuziemka, zablokowane, piłka trafia do Stanka, Stanek! Nie ma spalonego i to jest to, o czym mówiłem. Być może teraz wreszcie zabiją ten mecz. Teraz z kontratakiem piłkarze trenera Bąka. Baniowski. Baniowski na prawą nogę jest na środku. Do Tokarczyka odwrócił się. Jest strzał, jest kolejna bramka dla Wisły dwa Kraków. Takiego posiadania piłki. Powiedziałbym, że jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Dośrodkowanie Pogoń Sokół Lubaczów z kolejnym golem. Nie zatrzymują się piłkarze w tym meczu. Kacper Rop przyjął. Przy większości bramek golkiper z Lubaczowa nie miał zbyt wiele do powiedzenia. Jeszcze Pogoń Sokół, będzie szansa na czwartego gola. Niewiarygodne, co się tutaj dzieje. Ma swoją bramkę Oskar Majda.